Witam Was wszystkich na dzisiejszym szkoleniu, które poprowadzi dla nas Joasia Pastwa. Także ja tutaj nie będę przedłużać, jest nas troszkę mało, ale mam nadzieję, że wyciągniemy dużo wartościowych rzeczy z dzisiejszego szkolenia. Także Asiu, oddaję Tobie głos.
Wszystkim. Będę przedłużała, od razu szeruję screen. Dobra, mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Dobra. Widzicie teraz mój ekran? Jest ok wszystko?
Tak, widzimy, jest ok.
Dobra, dobra, zaczynam. Dobra, przygotowałam takie szkolenie, które zatytułowałam Wiara w siebie kluczem do sukcesu. Nigdy nie wmawiaj sobie, że nie dasz rady. Wiara w siebie to podstawa osiągnięcia sukcesu. No i tak jak tutaj właśnie napisałam, nie możemy sobie wmawiać, że, że czegoś nie potrafimy, że czegoś nie umiemy. Zawsze musimy w siebie wierzyć, bo jak nie będziemy w siebie wierzyć, to po prostu nic w życiu nie osiągniemy i będziemy stać ciągle w miejscu. Brak poczucia własnej wartości wynika przede wszystkim z braku akceptacji samego siebie. Ludzie, którzy w siebie nie wierzą, nie podejmują ryzyka, nie walczą o swoje prawa i swoje marzenia. Natomiast ludzie, którzy znają swoją wartość, są bardziej asertywni, potrafią wyznaczyć granice innym i zazwyczaj osiągają swoje cele. I tak jak tu właśnie napisałam, że brak poczucia własnej wartości wynika z tego, że po prostu nie akceptujemy siebie. Musimy po prostu wierzyć w to, co chcemy robić, wierzyć w nasze marzenia i w to, co sobie planujemy, bo tylko wtedy właśnie możemy dążyć do naszych marzeń. Dlatego, że no człowiek, który nie wierzy w to, co robi, w to, co chce pokazać innym ludziom, nie osiągnie niczego i nikt po prostu nie uwierzy, jeśli my sami w to nie uwierzymy. No i właśnie czytałam kiedyś, były badania, które właśnie wykazały, że ludzie, którzy są pewni swojej wartości, to się potrafią wyznaczyć właśnie bardziej skutecznie i dążą do tego bez względu na wszystko, nie patrzą na to, co kto pomyśli, co kto będzie właśnie o nas mówił, tylko po prostu taki człowiek dąży do tego bez względu na wszystko, chce, no chce po prostu osiągnąć swoje marzenia. Bądź zawsze sobą. Zawsze mów, co czujesz i co myślisz. Nie udawaj nikogo, bo im dłużej będzie, tym trudniej będzie ci zaakceptować prawdziwego siebie.
Mówimy, co czujemy, dlatego że, że po prostu że musimy być szczerzy w tym, co robimy. I jeśli będziemy udawać kogoś, kim nie jesteśmy, kim chcielibyśmy być, to potem będzie nam trudniej wrócić jakby do tej prawdy, do tego, kim naprawdę jesteśmy. Dlatego wydaje mi się, że po prostu od początku trzeba mówić to, co, to, co chcemy przekazać, to, co chcemy powiedzieć, nie udawać kogoś innego, nie wymyślać niczego, tylko po prostu wydaje mi się, że właśnie ludzie, którzy są szczerzy i prawdziwi w tym, co robią, to właśnie oni bardziej potrafią dotrzeć do innych, no i łatwiej im się osiąga swoje cele. No i tutaj taki cytat przytoczyłam. Czynnikiem umacniającym poczucie pewności siebie jest akceptowanie siebie jako wartościowej osoby. Nie porównuj się do innych. Czasem na pewno patrzysz na ludzi sukcesu i zazdrościsz im. Myślisz sobie, jak oni mają dobrze, jak im się fajnie w życiu ułożyło, jak im się udało. Zastanawiasz się wtedy, czy to możliwe, żeby tobie też tak się udało. Może myślisz, że oni mieli łatwo i na początku wszystko im łatwiej szło i dlatego odnieśli sukces, ale nie wiesz tego. Nie wiesz, jak było. Czasem nie zdajemy sobie sprawy, ile przeszkód inni ludzie musieli pokonać, aby być w tym miejscu, w którym teraz są. Dlatego nie porównuj się nigdy do innych, idź swoją drogą, swoim torem, zmierzaj do swoich marzeń. No i właśnie mówię, no każdy człowiek jest inny. Niektórym ludziom, niektórzy myślą, że tak jak patrzą na ludzi właśnie, którzy już w życiu dużo osiągnęli, zazdrościmy tym ludziom, bo myślimy, że, że im tak wszystko łatwo poszło, a wcale tak nie jest. Każdy człowiek, który coś w życiu osiągnął, też zaczynał od zera, zazwyczaj, może nie wszyscy, ale większość. I trzeba po prostu dążyć do tego od samego początku. Nie można myśleć o tym, że o, bo komuś się udało, ktoś miał łatwiej. Nie można patrzeć na to, jak innym poszło, bo nie wiemy, ile ludzie, ile ludzie musieli po prostu w życiu przejść, ile razy musieli wyjść ze swojej strefy komfortu, ile razy musieli pokonać jakieś swoje lęki, swoje słabości, żeby no po prostu odnieść sukces. I dlatego nie możemy też się porównywać do innych, bo każdy człowiek jest inny i na przykład niektórzy ludzie są bardziej odważni, niektórzy są mniej odważni, niektórzy są bardziej, bardziej otwarci na nowe możliwości, na nowych ludzi, niektórzy są bardziej zamknięci w sobie i to wszystko zależy właśnie od tego, jacy my jesteśmy, więc po prostu nie możemy patrzeć na to, jak innym idzie, tylko dążyć do tego swoją drogą, swoim tempem i tak jak po prostu nam jest dobrze samym ze sobą. Pozwól sobie popełniać błędy. Pamiętaj, że nikt nie urodził się specjalistą. Każdy z nas ciągle się uczy. Nie można przecież wiedzieć wszystkiego. Błędy nie mogą nas zniechęcać. Musimy za każdym razem wyciągać odpowiednie wnioski i po prostu iść dalej, bogatsi o nowe doświadczenia i naukę.
No i właśnie tak jak tutaj napisałam, że trzeba sobie pozwalać na, na popełnianie błędów, bo dzięki temu uczymy się, wiemy już, czego nie powinniśmy robić, co nam nie wyjdzie następnym razem i będziemy po prostu wiedzieć, jak się zachować, co powiedzieć, żeby tym razem poszło nam lepiej. Dlatego każde błędy są dobre, ponieważ z każdego błędu właśnie wyciągamy jakieś kolejne nowe, nowe wnioski. Wiemy po prostu, jak dalej, dalszą, powiedzmy, jakiś, mamy coś do osiągnięcia i jeśli wiemy, że raz nam nie wyszło, to musimy po prostu przemyśleć to, dlaczego nam nie wyszło, co zrobiliśmy źle, czego może nie zrobiliśmy lub właśnie jaki błąd popełniliśmy i następnym razem starać się już robić inaczej, tak aby po prostu nam się w końcu udało. Dlatego wydaje mi się, że każde błędy i każde problemy są właśnie potrzebne, ponieważ no, człowiek całe życie się uczy i całe życie uczymy się błąd, ale zazwyczaj jeśli już raz go zrobimy, to staramy się później już właśnie nie popełniać tego błędu i, no i dzięki temu właśnie osiągamy jakieś sukcesy kolejne. Myśl pozytywnie. Marzenia nie stają się rzeczywistością dzięki magii. Do tego potrzebna jest determinacja, wiara, energii, siły do działania. A gdy z góry zakładamy, że nam się nie uda, to niestety tak zazwyczaj jest. Trzeba zmienić swoje nastawienie, wierzyć, że będzie dobrze i że osiągniemy zamierzony cel. Marzenia oczywiście stają się rzeczywistością tylko wtedy, kiedy po prostu działamy. Wiadomo, że samo pozytywne myślenie nie zmieni niczego, w sensie nie osiągniemy od razu zamierzonego celu tylko dzięki temu, że, że po prostu będziemy mieć pozytywne myślenie, ale jest to bardzo ważny czynnik, ponieważ właśnie gdy, gdy na samym początku naszej drogi myślimy, że nam się nie uda i że po prostu nie wierzymy w to, co robimy, bo, bo wydaje nam się, że i tak nic nam się nie uda, to zazwyczaj wszystko właśnie kończy się tak, że, no, że tak się dzieje, że to, co przyciągamy, po prostu przyciągamy takie złe, złe wydarzenia, bo jeśli myślimy od początku, że nam się i tak nie uda, to tak naprawdę nie ma sensu tego robić, bo i tak właśnie to się nie uda po prostu. Dlatego trzeba zawsze wierzyć, trzeba zawsze starać się, bo wiadomo, to nie jest łatwe i każdemu zdarza się mieć gorsze chwile i jakieś takie bardziej negatywne myśli, ale zawsze trzeba po prostu tak się w sobie zebrać, skupić i pomyśleć o tym właśnie, dlaczego tutaj jesteśmy też, do czego dążymy, jakie mamy cele w życiu i, i po prostu co chcemy osiągnąć i myśleć o tym, o tym naszym dlaczego, myśleć pozytywnie, że nam się uda i że, że jeśli będziemy działać i walczyć o te marzenia, to że je osiągniemy. Problem, a wyzwanie. I zamiast we wszystkim widzieć problemy, pomyśl sobie, że to jest wyzwanie, które daje ci życie, abyś pokonał kolejny swój lęk i dzięki temu był silniejszy. Wyzwanie wyzwala energię do działania, a słowo problem blokuje nas w tym działaniu. I y, wydaje mi się właśnie, że jeśli od razu y, widzimy jakiś problem i nie myślimy nawet o tym, jak go rozwiązać, to po prostu o, mamy problem i już jesteśmy załamani, to nic nam się nie uda w życiu. Trzeba po prostu każdy problem traktować jako kolejne wyzwanie, jako kolejną naukę, z której właśnie możemy coś wyciągnąć. I jeśli pokonujemy swoje lęki, to ja sama wiem na własnym przykładzie, ile razy nawet poprowadzić właśnie takie szkolenie. Gdy pierwszy raz prowadziłam szkolenie, byłam bardzo zestresowana, teraz już jest gorzej, że czujemy się właśnie gorzej, bo, bo po prostu mamy wrażenie, że, no, że każdy problem jest nie do rozwiązania. A jeśli zamieniamy wszystko właśnie w takie wyzwanie i jeśli rozwiązujemy później ten problem, to wyzwanie, to mamy właśnie taką satysfakcję, że, że nam się udało. Doceniaj samego siebie. Codziennie po całym dniu spójrz w lustro i powiedz sobie, że to był dobry dzień, że zrobiłeś dzisiaj kolejny krok do swoich marzeń, że komuś może pomogłeś, że załatwiłeś ważną lub jakąś trudną sprawę. Po prostu doceń siebie za swoje działanie. Idź spać zadowolony i ze spokojną głową. No i wydaje mi się, że to jest właśnie też bardzo ważne, że często jest tak, że po prostu my siebie nie doceniamy. Tak naprawdę robimy cały dzień coś, robimy cały dzień, dążymy do tego właśnie, żeby coś w naszym życiu się zmieniło. Rozwiązujemy różne problemy i powinniśmy właśnie sobie na koniec takiego po prostu samemu do siebie powiedzieć, że zmieniłam coś, chociaż jakiś mały krok zrobiłam w tym, w kierunku właśnie, żeby zmienić swoje życie i żeby, żeby żyło mi się lepiej i żeby się spełniać i rozwijać. I właśnie powinniśmy się bardziej doceniać, doceniać samego siebie, a nie tylko właśnie to, co jest wokół nas, ale też właśnie nasze działanie, to, co zrobiliśmy, starać się właśnie iść takim zadowolonym i spokojnym, żeby po prostu lepiej nam się spało, lepiej nam się też pracowało następnego dnia. Pokonuj swoje lęki, to już wcześniej o tym trochę też wspomniałam, ale rób to, co planujesz i o czym marzysz, nawet jeśli bardzo się boisz. Zawsze jest niepewność i strach, gdy chcemy zrobić coś innego, coś nowego, czego nigdy wcześniej nie robiliśmy. To normalne, ale to właśnie gdy pokonujemy swoje bariery, stajemy się silniejsi i nasza pewność siebie wzrasta. I ja właśnie już też o tym w sumie wcześniej wspomniałam, ale właśnie takie pokonywanie tych naszych wszystkich lęków i rzeczy nawet najmniejszych, powiedzmy, nie wiem, boimy się, nie wiem, do kogoś zagadać, boimy się o coś zapytać, zadzwonić gdzieś, załatwić coś. Powinniśmy właśnie Nie zastanawiać się nad tym tak długo, tylko po prostu zrobić to, mieć to za sobą i pomyśleć sobie, kurczę, ale fajnie, jaka satysfakcja, że jednak to zrobiłam. Nie można się bać i zastanawiać, bo im dłużej się zastanawiamy i im dłużej się po prostu boimy i jesteśmy w tym lęku, to będzie nam gorzej właśnie to zrobić. I mm, wydaje mi się właśnie, że każdy z nas, na pewno każdy z Was też tak ma, że po prostu jak pokonujecie swój, swój jakiś stres, swój jakiś lęk jakiś, to jak już to zrobicie, to czujecie się tacy odważni, silniejsi i macie takie uczucie, że możecie po prostu góry przenosić. I to jest naprawdę fajne i dzięki temu też właśnie bardziej wierzymy w siebie. Wierzymy w to, że możemy pokonać jeszcze większe bariery i możemy osiągnąć po prostu wszystko, o czym tak naprawdę marzymy. Włącz wyobraźnię. Wyobraź sobie siebie jako bardzo pewną siebie osobę. Pomyśl, ile mogłoby to zmienić w twoim życiu, w twojej pracy czy na przykład relacjach z ludźmi. Wyobraź sobie, że jesteś odważny, odważna, wyglądasz super i wszystko idzie po twojej myśli. Spróbuj poczuć w sobie tę odwagę i pewność siebie, a poczujesz ulgę i zmotywujesz się do działania i zwiększysz tym samym poczucie własnej wartości. I kiedyś właśnie oglądałam taki fajny program na temat właśnie tego, jak zwiększyć tą pewność siebie, pewność siebie. I było też tam między innymi takie zadanie, żeby po prostu wejść sobie do pokoju, gdzie nikogo nie ma i udawać samemu przed sobą, tak jakby wczuwać się w rolę osoby bardzo pewnej siebie. Mówić sobie coś, udawając na przykład, że mówimy to do kogoś, że jesteśmy tak bardzo pewni siebie i że po prostu wykonując takie ćwiczenia mamy poczucie takiego właśnie tego, że jesteśmy tacy super i pewni siebie, że w końcu przekładamy to na nasze życie codzienne i że naprawdę stajemy się właśnie odważni, że robimy rzeczy, których normalnie byśmy właśnie nie zrobili, ale dzięki temu, że stajemy się tacy, że właśnie czujemy tą swoją wartość, że pewność siebie, że nie boimy się jakichś przeciwności, to po prostu udaje nam się wszystko zrobić. Także to jest bardzo fajne ćwiczenie, polecam stosować, bo naprawdę to działa moim zdaniem. Sama próbowałam. <laughs> Pamiętaj, że brak wiary w siebie może zabić największy nawet potencjał, bo ludzie, którzy nie doceniają swojej wartości, boją się podejmować wyzwania i dążyć do swoich marzeń. I, i właśnie ludzie, którzy często są ludzie, którzy mają jakieś talenty, którzy mają w sobie jakiś potencjał, jednak boją się wyjść z tej strefy komfortu, boją się przed ludźmi, na przykład, nie wiem, ludzie, którzy na przykład ładnie śpiewają albo coś, albo no jakąś inną rzecz robią fajną, taką, że mają talent, po prostu bojąc się tego, co powiedzą inni lub że komuś się to nie spodoba, albo po prostu boją się wyjść właśnie z tego swojego takiego, z tej swojej strefy właśnie, w której czują się bezpiecznie, to też właśnie może to po prostu ten brak wiary w swoje umiejętności może zabić właśnie ten potencjał, który mamy w sobie. Dlatego Wydaje mi się, że po prostu musimy wierzyć w siebie, że to jest najważniejsze właśnie, żeby dążyć do tych marzeń, bo jak my sami w siebie nie uwierzymy, to niestety nikt za nas tego nie zrobi. I kiedy zauważysz w kimś coś pięknego, powiedz mu o tym. Tobie zajmie to kilka sekund, a w nim może zostać na całe życie. Wydaje mi się, że też właśnie dzięki temu, że powinniśmy również, dzięki temu, że mówimy komuś też, że ktoś jest fajny, miły, dobry, że nie wiem, ładnie maluje, ładnie śpiewa, że dodajemy też mu otuchy, dodajemy też mu właśnie takiego poczucia, że jest coś warty. I nie powinniśmy też oczywiście skupiać się tylko na sobie, że żeby dążyć tylko do tego, żebyśmy my byli tacy pewni siebie, ale też pomagać właśnie innym ludziom, żeby zawsze im pomóc, kiedy możemy oczywiście, kiedy jesteśmy w stanie im pomóc, ale właśnie też powiedzieć jakieś miłe słowo, bo to naprawdę nas nic nie kosztuje, a ludziom naprawdę może zrobić się lepiej i tacy, takim ludziom też pomożemy właśnie budować ich tą pewność siebie, że ktoś ich docenia, że ktoś e, uważa, że, że właśnie są w czymś dobrzy i tak dalej. Także to na pewno pomaga też innym ludziom. No i tutaj ostatni właśnie taki cytacik, można powiedzieć, siła jest w tobie, znajdziesz ją, kiedy, znajdziesz ją wtedy, kiedy zaczniesz jej szukać w sobie. Wewnętrzna moc bierze się z miłości do samego siebie. Myśl pozytywnie, zaopiekuj się sobą, myśl naprzód. No i to by było na tyle. Dziękuję bardzo. Już, mm, dobra. Stop share. Dobra. Słychać mnie? Bo tak cicho.
Słychać.
Tak, super, dzięki Asiu.
Słychać, słychać. Dzięki, Asiu, naprawdę super szkolenie, <clears throat> jak zawsze. Szkoda, że było tak mało osób. Tam, Lucynka, widziałam, że ci się wyłączyło nagrywanie i włączyłaś z powrotem. U mnie tak było, nie wiem, bo się widziałam, że przerwało, że stop, jeszcze raz włączyłaś, no nie? Także, ale jakoś tam ten.
Nie, samo mi się włączyło, po prostu chyba straciłam zasięg.
A może, ale może będzie, że w jednym, w jednym miejscu, znaczy w jednym, no, w jednym kawałku może będzie, zobaczymy. Także Asia, bardzo ci dziękuję naprawdę za to szkolenie. Ma ktoś może jakieś pytania do Asi? Jak zawsze, widzę, że słuchaj, z każdym szkoleniem coraz lepiej. Dla mnie to już jesteś tak pewna siebie, że bez problemu możesz prowadzić swoje szkolenie dla <laughs> całego K D S-u. Ale tak jak powiedziałaś dzisiaj, nie, że ka- za każdym razem człowiek się czuje pewniejszy. Jak robimy coś, czego się boimy, to tak naprawdę, um, no wiadomo, człowiek się, to jest tak jak, nie wiem, z czymkolwiek, czy to ćwiczenia, czy cokolwiek robimy, czy się odchudzamy, czy po prostu zaczynamy biegać, czy cokolwiek zaczynamy robić i robimy to częściej, no to jesteśmy coraz lepsi, nie? Tak samo tutaj. Już, już prowadziłaś parę szkoleń, nie?
Naprawdę.
I sama się zgłaszasz do nich i to jest podziw.
Asia jak profesjonalistka już, nie?
No, naprawdę.
Ja wam się może tak wydaje, ale naprawdę miałam stresa, bo miałam jeszcze tyle rzeczy w głowie, które chciałam wam powiedzieć, ale po prostu też miałam takiego trochę stresa jeszcze i nie wszystko pamiętałam i nie wszystko, potem sobie pomyślałam, kurczę, chciałam jeszcze to powiedzieć na przykład albo coś, nie? No ale już wiadomo, lepiej właśnie dlatego ja też tak staram się, właśnie dlatego się zapisałam też już na następne szkolenie, bo chcę po prostu jak najbardziej, żeby to jak najlepiej, no żeby tą pewność, nie, bo naprawdę za pierwszym razem miałam mega stres, a teraz też był stresik, wiadomo, bo to jeszcze nie jest tak, jakbym chciała, ale mimo wszystko właśnie dlatego chcę to robić, bo boję się, ale właśnie chcę, żeby, właśnie dlatego polecam wszystkim, żeby też, bo to naprawdę jest fajne.
Super. Przełamać się, nie? No.
Nawet zauważyłam, jak rozmawiam z ludźmi, na przykład właśnie z ogłoszeń czy coś, też zauważyłam, że jestem taka pewniejsza siebie w tym, co mówię, jak na przykład z nimi rozmawiam przez telefon albo coś im się nagrywam, to też na początku tak mówiłam, jak potem odsłuchiwałam te wiadomości, to też czułam właśnie, że Jezu, jak ja to mówiłam, jakbym zaraz miała zemdleć albo coś, w ogóle taka niepewna i teraz już tak nawet odsłuchuję sobie i jest naprawdę dużo lepiej, nie?
No super.
Także to jest fajne, polecam wszystkim.
No, człowiek sam, sam czuje po sobie, że jest lepiej. Ja wiem, jak drugie szkolenie prowadziłam z Beatką dla K D S-u, stresowałam się strasznie, bo stres jest zawsze, to, nie, to jest nieuniknione, nawet jak Magda mówiła, po czterech latach ona prowadzi, za każdym razem one się stresują, pomimo wszystko. Później już może to mniej widać, tak, bo są już tak wytrenowane, że tego nie widać, ale za każdym razem jest stres. Ale czym właśnie częściej to robimy, tym tak jak mówisz, nie, człowiek staje się pewniejszy siebie i, i tak jest ze wszystkim, właśnie z nagrywaniem, ze wszystkim. Dlatego dziewczynki, ja czekam, bo lista jest otwarta już na następny miesiąc. Kto ma ochotę, zgłaszajcie się. Jak najbardziej, e, chętnie przyjmę wszystkie osoby, które chcą. Podzielimy się jakoś, a nawet zrobimy dodatkowe, ale fajne jest to właśnie, że Asia się sama zgłasza, że jesteś ambitna i właśnie to jest to, że no, jesteś też typową taką działaczką, nie? Że po prostu widać, że chcesz się rozwijać, że chcesz po prostu działać i sama, sama po prostu dążysz do tego i to jest super, nie? Także ja Ci życzę jak najlepiej wszystkiego i bardzo Ci dziękuję za to szkolenie, naprawdę.
Dziękuję.
Um, Lucynko, wyłącz nagrywanie.
Czy ja się spóźniłam znowu na szkolenie?
Już jest po. Wyłącz, Lucynko.
Tak.